Zaczynamy kolejny nasz dzień i to jest bardzo niebezpieczny dzień, bo Amelka do niebezpiecznego sprzętu się tutaj mi dorwała i nie wiem, czy będę chciała z nią jeszcze jeździć po jakichś różnych atrakcjach, jak ona z taką bronią mi tutaj łazi już.
Jak to Pawlak mówił, nie, matka Pawlaka mówi. Syna mówi do tego. Do broni przyzwyczaję od małego.
Aha. Czyli jak chcecie zobaczyć, jak spędziliśmy dzień, zapraszamy Was na kanał nasz Kamperem Przed Siebie. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia przy następnych atrakcjach. Teraz to już chyba nie mam szans z prędkością. Nie dosyć, że szybko biega, to teraz jak już dorwała motor.
Tutaj pistolet.
Tak, a tak jecha. O, widzisz, ty normalnie ty już wiesz, gdzie ten pistolet trzymać, tak? I jedziesz i odjeżdżasz? Daleko odjeżdżasz?
A tutaj się rusza.
Tak? No. Teraz co? Podróżujesz tym granatem? A to granat będziesz, jak to się, granat rzuca się, tak? Jedziesz i rzucasz, tylko nie rzuć nim, bo jeszcze nam wybuchnie.
Buchnie?
No, <laughs> żartuję, mama. Ale się nie rzuca, bo to jest tak, wiesz, taka atrakcja, żeby nikt nie połamał tego, wiesz? Bo to jest z drewna. O, zobaczcie, jaka lufa. I Amela strzela. Lepiej uciekać. Różne hełmy.
Dziękuję.
O, nawet taki. Tego się nie spodziewałam tutaj.
No, to się można wszystkiego spodziewać.
Takiej parówek.
No, możesz sobie przymierzać, próbować. Amelka, tam zostawiałaś okulary, zapomnisz o nich. No i jak tam?
Ciężkie?
Ciężkie czy nie? Nie? Ale wiesz, jak tak kilka godzin nosić, to się wydawało już jednak ciężkie. Zresztą plecak teraz też mamy letki, tak? Ale jak kilka godzin będziemy go nosić, to nasze plecy. A weź tego policjanta ubierz. To jest...
Milicja.
No, a milicja, tak.
Ja jestem milicja.
No, wtedy milicja, no. To. Tak, to kiedyś był milicjant. Ubieraj, zobaczymy. No, tu w międzyczasie wam pokażę jeszcze taka atrakcja.
Właściwie bardzo łatwo.
Wysuwasz ten jeden koniec.
No i Amelka już ma władzę. Koniec. Kiedyś ludzie to mieli władzę. No dzisiaj określenie policja też ma władzę. Niestety. Jak się czujesz?
Dobrze. To jest miękne.
Miękkie jest, no widzisz.
A tam to nie było miękkie.
Dbali o milicję.
A tam nie było miękkie.
A tutaj tak, ochrona, żeby w zęby nie dostać.
Żeby nie...
Wusz.
Zęby gazem, żeby nie dostać po oczach.
No. Dzisiaj to trzeba się już chyba...
Dobre na koronawirusa.
No właśnie. <laughs> Dzisiaj trzeba ubierać takie maski. Chociaż już zakazane są, już się nie nadają, okazuje się. Amelka tutaj wypatrzyła pęknięcie, pewnie coś tam się wydarzyło, albo po prostu pan tu zaniedbał replikację.
To tak odnawianie albo czymś. To on jest dopiero naprawiony.
<laughs> Aha.
Bo on wyglądał jak ten tutaj. Niech pani spojrzy tam.
Aha. O, no to z takiego powstało.
A to jest...
To ładnie został wyczyszczony.
To on był pokazany.
No ja widzę, że tutaj takie złomowisko bardziej i to wszystko czyścicie dopiero tak.
Tak, ludzie przynoszą.
Aha, ludzie przynoszą.
To woda wymyje albo po deszczu w lesie można znaleźć.
To ciekawie.
To co to jest?
To jest amunicja i to był automat. Ktoś tutaj stał i strzelał. Tylko że wiesz, to jest taka atrapa, co nie? To nie jest.
Znaczy części są oryginalne, a część jest dorobiona specjalnie.
No.
O, pistolet.
Wszystko cię interesuje, widzę, taka broń. Dobrze, że amunicji nie ma.
Będzie na Muzeum Obrony Wybrzeża, to będzie sobie mogła postrzelać. Chociaż nie, ona za młoda jeszcze jest.
O. No szkoda, bo by spróbowała.
Nie da rady, Polska nie.
Widzisz, i zobacz, to kilka godzin dziennie było noszone przez kilka miesięcy, w dzień, w dzień.
24 miesiące.
No.
Tak jak wartownik.
No tak, bo nawet z tym spali.
Znaczy no wartownik jak miał, to przez rok czasu musiał nosić.
Odwrotnie, Amelka, postaw, odwrotnie tak jak było chyba.
Lufą do góry.
A to co to jest? To nóż?
To jest bagnet taki, że jak widzisz, tu było, teraz jest miękkie, co nie? A kiedyś to było normalnie takie ostre i przebijali człowieka.
Jak mu brakło amunicji, to naciera broń.
Strzelały?
Strzelali i przebijali, tak. Jak już byli bardzo blisko, to ciężko było strzelać. Sterowanie
Ale to wielkie.
z jednej strony, sterowanie z drugiej, żeby wszystko ustawić odpowiednio. Łańcuchy.
I tutaj zobacz, Amelka, jaka ta armata. Na pewno są już teraz o wiele większe, są zawsze. Ale widzisz, tu
A tutaj ktoś, a to jest, ktoś wejdzie.
wszystkim regulowano, ustawiano.
Tam ktoś wejdzie i tutaj patrzy się.
No, tutaj wiesz co, on kręcił. Kręcił chyba. O, już teraz się nie da. Już ten kręcił, żeby to wszystko ustawić. Przenieść w odpowiednie. O, zobacz. I tutaj pociski były układane. Chyba to są zapasowe pociski. Tutaj lufa.
Uwaga.
Maskowano.
Wychodzenia na armatę.
Ustawianie, obserwowanie z tej strony. A tutaj chyba było dowodzenie. Tak się nie mylę. Tu chyba przez to rozmawiali.
Doro.
Czekaj.
Tutaj mawiały.
No.
Tu. Bo to było ściana.
Tutaj. I tak, nie, ściana nie była, tam pod spodem ludzie byli.
To było
I oni podejmowali decyzję, jak ustawić. Więc było to ustawiane. Mówili i słuchali. O, tutaj jakieś siedzenie z tej strony. Zobaczymy. O, tutaj, patrz Amelka, tutaj się kręci, ale nic się nie kręci z tego względu, że to chyba już tylko jest do pokazania, jak to kiedyś to sobie człowiek siedział
No wiem. Daj kamerkę.
i wszystko to tyle ludzi musiało ustawić jedną armatę, wyrzutnię. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, więc napiszcie to w komentarzach. Tutaj takie pociski,
No widzisz inaczej. To jest strona.
skrzynki z amunicją lub na różne pociski.
I taki tutaj wagonik też było widać.
Jedno ze stanowisk ogniowych baterii Laskowskiego i dzielnie tu walczyli właśnie w 1939 roku, tak?
A to ta wilgoć się zbiera, bo jest to jakby niżej.
W 1939. Różnica temperatur jest bardzo duża.
No.
I tu nie wystarczają takie, bo tu są te mieszniki naturalne, nie? Tylko. Bo to obiekt 35 roku.
I popatrz tutaj na kółkach te miny były przewożone. Zobacz.
One na takich wózkach stały na okrętach.
Aha, na okrętach zanim je zrzucono, tak?
Tak, i takim czymś podjeżdżali blisko tego i dopiero wywalali ją.
A.
Te stare jeszcze, nie?
No.
Później to były automaty.
Kimi Wyludowno wojsko polskie
Ten mechanizm, tak mi się wydaje, że to jest to połączenie, co tam u góry było widać. A i tutaj rozmawiali. Pozostałości. Takie skrzynie trzeba było nosić niejednokrotnie. Tak się kontaktowano. Oraz meldunki pewnie pisano na takich maszynach.
Uwaga, palenicznictwo
Różne zdjęcia. Jest tutaj duża wilgotność. Panowie muszą wycierać wszystko codziennie.
A to wyrzutnie pewnie. Chociaż nie wiem gdzie. Więc napiszcie to w komentarzach, co to jest. Ale tak wygląda jak wyrzutnia. Tak wygląda sufit.
Pada.
No, taka różnica temperatur jest i wszędzie zbiera się wilgoć.
Ci jest zimno.
Niedaleko jest wejście do tej makabra XX wieku, ale powiedziano mi, że lepiej z dzieckiem tam nie iść, więc nie idziemy, sobie odpuszczamy. Idąc na cypel nie widać, ale wracając już widać, tutaj jest taki bunkier, ale założę się, że tam pewno jest pełno śmieci. Zresztą już to widać z brzegu. Zapach nieprzyjemny. Nie wchodzę dalej. Czuć wilgocią, ale też stos śmieci nie zachęca do wejścia do środka, co nie? No, idziemy dalej.
Cześć! Zobaczcie, jaki mam kolorę. Widzieliście? Jakie kolorowe pani to zrobiła. Łapki góry.
Amela już idzie, a my znowuż mamy wejść na latarnię morską na Helu.
Mama idzie na górze, a ja na dole.
Chodź, pokażemy. Już jesteśmy trochę wyżej. Teraz z okna widzimy las. Jezu, zdycham. Ciężko się wchodzi.
A teraz gdzie jesteśmy? Uuu, daleko. Teraz jesteśmy tam, gdzie byłyśmy.
No ten plac, gdzie przyjechaliśmy. Tak się zakręciłam, że teraz już nie wiem, gdzie jestem. I na co patrzę. Czy na zatokę, czy na morze. Ale chyba na zatokę, bo tam widzę tą wieżę, koło której wczoraj przechodziliśmy. Amela się wydrapuje. Teraz już wiem. Widok na morze, a tam na zatokę. Statek tam płynie.
A my tam jesteśmy.
Czy kuter? Co tam chciałaś?
Tam, gdzie my jesteśmy.
Aha, tam.
Byłyśmy tutaj.
No. Byliśmy tam. I jeszcze troszeczkę pozwiedzamy dzisiaj, tak?
Tak, tutaj chyba.
No. Zobaczymy.
Siedzi gdzieś tam.
Jednak mnie ostro zakręcili. A ta wieża, o której wcześniej mówiłam, to wychodzi jednak na morze.
Tata siedzi tutaj.
No, jednak jak zawsze schodzi się o wiele lepiej.
To się tak długo. I też fajnie. Uuu.